Hej kochani, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was z haulem i od razu wam mówię, że haulu majowego nie będzie, ponieważ zbieram na prezent dla mamy na dzień mamy. I po prostu nie będę miała środków, żeby sobie zrobić jakieś zakupy, więc w maju po prostu nie będzie, dopiero będą zakupy czerwcowe. I dzisiejszy haul jest to głównie kosmetyczny haul, jak u mnie zawsze, chociaż są 4 rzeczy z biżuterii, dwie pary butów i jedno ubranie. Ale najpierw zacznę od kosmetyków i niektóre rzeczy pokazywałam wam w ulubieńcach, więc o tych rzeczach już wam nic nie będę mówiła. I tak, ponieważ większe rzeczy kupiłam dawno, miesiąc temu, więc mogłam je przetestować, ale niektóre kupiłam 2 tygodnie temu, niektóre dopiero dzisiaj. Więc po prostu wszystkiego wam w ulubieńcach nie pokazywałam, bo wszystkiego nie przetestowałam po prostu. Więc po prostu o tych, no jeszcze raz, o tych, których po prostu jeszcze nie przetestowałam, będę wam mówiła, a te, które już przetestowałam, pokazywałam w ulubieńcach, to wam już nie będę mówiła. Ok, i zaczynam od kolorówki, ponieważ kolorówki jest najmniej. Kolejne opakowanie odżywki 8 w jednym z Eveline. Nie wiem, czy po prostu będzie fokusować dzisiaj, ponieważ jest takie światło. Jak wiecie, ja bardzo tą odżywkę lubię i zawsze ją odkupuję. Nie będę wam polecał, ponieważ wiem, że dużej ilości dziewczyn sobie ta odżywka krzywdę. Przepraszam, że tak się spieszę, ale mam tylko 15 minut. Ponieważ YouTube nie chce więcej niż 15 minut, nie chcą mi się filmiki wgrywać. 3 lakiery do paznokci, 2 z Mio, które kupiłam wczoraj. Jeden różowy, drugi to jest taka mięta. I akurat mam te dwa na paznokciach dzisiaj. Ja nie wiem, czy wy to zobaczyć, one są niby z taką poświatą. Przepraszam, ale po prostu pies drapie, a nie będę ich wpuszczała teraz, ponieważ no nie chcę, żeby mi przeszkadzała. I to jest numerek 125. Też nie wiem, czy to złapię, bo to są strasznie małe. O. Mam nadzieję, że wy coś widzieliście. I drugi jest to numerek 127. Dobra, no nie wiem, czy widzieliście, ale to jest numerek 127, a ten różowy 125. I trzeci lakier jest to po prostu taki zwykły szary z Golden Rose z serii Miss Selene, numerek 211.
O, coś się tam fokusuje, widzę. Ja po prostu zawsze mam lakier szary, ponieważ jak nie wiem jak pomalować paznokcie, używam szarego lakieru. Dalej. Podkład z Biodermic, o którym wam mówiłam w ulubieńcach, więc nie będę nic wspominała. Puder też wam pokazywałam w ulubieńcach z Manhattan numer 1. Korektor też. Ponieważ teraz jest bardzo gorąco, więc ja nakładam tylko ten korektor pod oczy i utrwalam pudrem tusz do rzęs i to jest mój cały makijaż, tak samo mam dzisiaj, ponieważ nie chcę obciążać mojej twarzy. O tuszu też już wam wspominałam, też jestem bardzo zadowolona. Eyeliner z Essence. Tutaj mam taką końcówkę grubszą i możemy grubszą kreseczkę zrobić. A tutaj mam taką cieńszą, której ja używam. Znaczy tą też możemy grubszą zrobić, więc nie ma problemu. I za to zapłaciłam 11,99, za podkład około 50. Odżywka była w promocji 8,99. Te lakiery z Mio kupiłam za 4 zł, z Miss Selene za 3,50, puder 30 zł, maskara, ja już wam mówiłam, że w gratisie ją dostałam i kosztowała, no za darmo po prostu, ale normalnie kosztuje 10 zł i korektor też koło 10 zł. I ostatnia rzecz z kolorówki to jest Rimmel Match Perfection. Podkład w żelu, który oglądałam filmik jeden truskawkowej, która powiedziała, że jest genialny, że już wychodzi. Więc rzeczywiście widziałam, że w Rossmannach już nie ma, w Naturze też nie ma. Poszłam do Reala i był. Ale potem poglądałam filmik Weny.pl i miała taki sam kolor jak ja i powiedziała, że jest beznadziejny, ponieważ te, które mają tutaj małe numerki, nie wiem, czy to... O. Małe numerki to są jakieś trefne, a te, które mają większe, są lepsze. I po prostu powiem wam, że kolor jest po prostu tak ciemny. No, zobaczcie. To jest po prostu brązowy i ja po prostu używam tego produktu z Eveline, który wam pokazywałam, który nie za bardzo mi się sprawdza, ponieważ strasznie mi się mazi na twarzy. To po prostu mieszam go z tym i jest jako tego kolor, bo tego po prostu nie jestem w stanie samego nałożyć na twarz, przynajmniej w tej chwili, jak nie jestem zbytnio opalona. Ok, i to jest wszystko z kolorówki. I teraz zaczynamy szybko pielęgnację, ponieważ no chciałabym się wyrobić 15 minut, a chyba już gadam 5. Więc tak, pierwszą rzeczą jest to peeling Be Beauty Spa, który jak wiecie bardzo lubię, też wam go pokazywałam w ulubieńcach. Mam nadzieję, że nie pogniewacie się, że tak szybko mówię, ale po prostu no chciałabym wszystko wam pokazać. Dalej, zmywacz do paznokci z Missy z olejkiem migdałowym za 5,99. Zmywacz jak zmywacz moim zdaniem.
Intimea emulsja do higieny intymniej, moim zdaniem beznadziejny produkt, tak samo jak jej koleżanka żelowa tamten, to był jeden wielki glut, więc na pewno tych produktów więcej nie kupię. Ostatni raz się nadziałam, wolę Nivea czy Ziaję, on kosztuje 2,99. Pomadka z Nivei, Milk and Honey, super nawilżająca, naprawdę ją bardzo, bardzo lubię i już ją kiedyś miałam. Ona kosztowała 9 zł. Dwa biosilki, jeden już Wam pokazywałam w ulubieńcach, kupiłam je za 3,99 w Biedronce. Dwupak żeli Cien do włosów z brzoskwinią i papają. Za 5,99 kupiłam 1 litr, po 2 litry, więc jestem bardzo zadowolona, nie obciąża mi włosów, nic złego z nimi nie robi. Słuchajcie, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, ponieważ kupiłam znowu tonik ogórkowy, ponieważ jeden tonik mnie strasznie podrażnił, czy może nie podrażnił, ale jest za mocny, żebym go używała na dzień, więc tego używam na dzień, a tamtego będę używała na noc, który zaraz Wam pokażę. Genialny produkt, na pewno do niego wrócę. Zawsze jest tak, że kupuję go, potem chcę coś innego wypróbować, ale i tak zawsze wracam do tego produktu. Dwie odżywki bez spłukiwania z Joanny Naturi z pokrzywą i zieloną herbatą do włosów przetłuszczających. I Ziaja odżywka intensywnie odżywianie do włosów delikatnych, ale radzę Wam je spłukać po 3-5 minutach, ponieważ one strasznie obciążają włosy. Na pewno ta bardzo przetłuszcza włosy. Moja siostra jej użyła, a jej się w ogóle nigdy nie przetłuszczały włosy, a miała po prostu tutaj u nasady przetłuszczone, więc polecam Wam ją zmyć. One kosztowały około 5 zł. Ekspresowa odżywka bez spłukiwania, wzmocnienie energia, ułatwia rozczesywanie, włosy osłabione i wypadające z firmy Mr. Potters. Bardzo fajny zapach, bardzo fajnie się włosy po niej rozczesują. Jestem bardzo z niej zadowolona. Kosztowała około 8 zł. Tonik z Biodermy nawilżający. Nic Wam o nim nie powiem, ponieważ go używa moja mama. Dostałam go w gratisie, jak kupowałam podkład. Kolejny Lady Speed Stick w żelu, tym razem Fresh. Tam możecie... Tam jest fresh coś tam, akurat teraz nie widzę. Ale to są moje ulubione dezodoranty. Dwa produkty z Garnier, które, no mówiłam Wam, że są za mocne dla mnie. Żel jest jako tako ok, ale tonik po prostu jest tak mocny, ponieważ on jest tutaj, na drugim miejscu jest alkohol, więc, ale powiem Wam, że nie wysusza twarzy, na pewno nie wysusza, chociaż jest to alkohol. Tylko po prostu jest to strasznie mocny tonik i ja go jestem w stanie użyć tylko wieczorem. Dwie pasty, Blenda Med 3D White. I kolejna Colgate Whitening za 3,88 z Biedronki, a tam to chyba około 10 zł. Kolejne płatki z Karei, które jak wiecie bardzo, bardzo lubię. Be Beauty wygładzające serum do rąk, odmładzająca formuła.
I też jestem z tego bardzo zadowolona. I dwa opakowania chusteczek. Jak wiecie, ja chusteczek używam do wytarcia się z podkładu na przykład. Pierwsze są to Sofino, które Wam już pokazywałam. One kosztują 3,99 w Lidlu. Bardzo fajne opakowanie. I chusteczki z Auchan za 2,95. I teraz przechodzimy do tej lepszej części, czyli tych akcesoriów, biżuterii. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że tak szybko mówię, bo tu mi ktoś zaraz napisze, że ja nie szanuję swoich widzów, bo tak szybko wszystko robię. Ale po prostu chciałam wam pokazać wszystko, co kupiłam. O większości mówiłam w ulubieńcach, więc już o nich wiecie, o innych wam już powiedziałam. Po prostu chcę wam wszystko pokazać, a po prostu mam tylko i tak 15 minut mam na karcie, 15 minut jest na YouTubie, więc... Biżuteria. Ja byłam w takim sklepie Kari, którego nigdy nie widziałam, w Auchan. I tam kupiłam, jest tam biżuteria taka w normalnej cenie i druga taka przeceniona, a i tak na tą przecenioną dostałam jeszcze rabat. Pierwszą rzeczą są takie kolczyki misie trzymające perełkę, nie wiem czy by to... Tutaj mam taką czarną kartkę, żeby wam po prostu na tym pokazać, ale to też nie wiem czy to... Jakby wam to pokazać. Właśnie kurczę, nie wiem, no. Kurde, no kurczę, kurczę, no. <laughs> Spróbuję wam jeden tak sfokusować. O, teraz fajnie widać, nie? No. I za nie zapłaciłam 9 zł, przecenione z 20. Dalej są takie malutkie kolczyki I Love Me. Przecenione z 15 na złotówkę. O. Nie, też wam będę pokazywała, bo tak to się po prostu nie chce nic fokusować. O. Czekajcie, po prostu może przekuję tą kartkę i tak wam pokażę. Bo po prostu boję się... Chciałam, żebyście zobaczyły, bo... Czy zobaczyli, bo to są naprawdę fajne kolczyki. O. Może teraz będzie widać. O, ślicznie widać. To jeszcze wam tego misia tak zrobię. O, o, o. Tylko że on tu się nie chce trzymać w ogóle. O. O, no nie, nie. Nie będzie się chciał pokazać, ale to jeszcze... Okej, problemy techniczne, przepraszamy. Nie no, ale... O, teraz... Dobra, teraz powiedzmy, że widzicie. I tam był rabat, żebym wzięła jeszcze czwartą rzecz, to wzięłam na dzień mamy takie dodatkowe kolczyki, ponieważ mama idzie my idziemy na komunię 26 maja i mama ma taki strój czerwony, więc postanowiłam kupić jej takie czerwone kolczyki i za nie one są przecenione z 15 na też złotówkę.
One tutaj mają niby 7 zł, ale po prostu tam jeszcze na Paragonie jeszcze był rabat. I taki wisiorek, i to wam chyba pokażę właśnie na czarnej kartce. To jest taki wisiorek czarny z perełką. O, może teraz ładnie będzie widać. Nie wiem, jeszcze spróbuję wam to tak na ręce pokazać. O, tutaj też ładnie widać. Ok, i on jest przeceniony z 15 na 6 albo na złotówkę, ponieważ dokładnie nie pamiętam. I teraz ta inna rzecz ubraniowa. Są to takie zwykłe szare spodnie na guzik i tutaj mamy na nogawkach, poczekajcie, chcę złożyć, ponieważ to mi się nie zmieści w kadr. Takie tutaj naszywki z czarnego materiału i ja je za nie zapłaciłam na Allegro około 50 zł. I ostatnie dwie pary butów, ponieważ jedne potrzebowałam tak po prostu do chodzenia jakieś baleriny, a drugie na bal. I na bal zakupiłam takie lakierowane po prostu buty na niewielkim obcasie. To jest 7 cm. Ponieważ to w końcu ja w tym będę tańczyła, więc nie chcę, żeby po prostu, żeby były wysokie, ponieważ żebym nie przewyższyła partnera, bo i tak jestem wysoka i to nie jest dokładnie szpilka, bo to jest pogrubiane, bo wiecie, patrzyłam, to już były szpilki, ale bałam się po prostu, że ta szpilka się złamie i wtedy wiecie, co by było, nie? I zapłaciłam za nie 69 zł. Czy tak dokładnie mówiąc, to moja mama zapłaciła, ale trzymajmy się tylko, że ja zapłaciłam. I baleriny, które mi się bardzo spodobały. Są to takie baleriny z kolcami. Patrzyłam, że takie normalne, ale mojej mamy się też bardzo spodobały i mi też tutaj mamy taką gumkę. I za nie też 69 zł zapłaciłyśmy. I co? I to wszystko. Mam nadzieję, no, że naprawdę nie jesteście na mnie źli, ponieważ no naprawdę starałam się wam wszystko pokazać. Chciałam, no to było szybko, bo wiecie, no chciałam wam każdą rzecz pokazać, żebyście zobaczyli, co mam. No potem piszecie mi w projekcie Denko, że a tego nie było w holu, chcemy hole. No to wam pokazuję hol. Mam nadzieję, że naprawdę nie jesteście na mnie źli i nie będzie kciuków w dół, nie będzie antysubskrybentów, antysubskrypcji. I co? I co? Matko, i co, i co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki, papa! Pa.